Moi kochani, bardzo mi miło powitać Was na naszym kolejnym spotkaniu magicznym. Dzisiaj ten filmik jest przeznaczony dla wszystkich tych osób, które mają jakiekolwiek problemy z nadwagą i mają teraz na wiosnę taki pęd do odchudzania. W wielu, wielu, wielu listach, które od Was otrzymuję, pojawia się niestety ten sam problem. Problem nadwagi, czyli takiego wewnętrznego niezadowolenia z Waszej masy ciała i z ilości tkanki tłuszczowej. Wiele osób korzysta z wielu kuracji odchudzających. Czasami zdarza się to tak, jak w przypadku mojej długoletniej przyjaciółki, która korzystała, nie wiem, co 2 tygodnie z innej kuracji odchudzającej i czy to coś przyniosło? A czy przyniosły takie kuracje coś w Waszym życiu? Czy one zmieniły coś w Waszym życiu? Czy udało się zmniejszyć wagę i czy udało się utrzymać tą niższą wagę przez dłuższy okres czasu? Czy też wystąpił tak zwany efekt jojo, czyli po jakimś czasie niestety waga znowu wzrosła. Moi kochani, to jest taki bardzo skomplikowany temat. Jego nie można przedstawić w formie takiego krótkiego filmiku, ale postaram się wszystko maksymalnie skrócić i przedstawić Wam mój sposób patrzenia, mój sposób widzenia problemu nadwagi i problemu odchudzania. Co to jest nadwaga? Co to jest? Wiadomo, to każdy odpowie, co to jest, ale jak to wygląda w przypadku naszego organizmu? To wygląda w ten sposób, że jedząc zwiększamy objętość naszej tkanki tłuszczowej, czyli okrywamy się tak jak gdyby takim płaszczem. Dlaczego to robimy? Kiedy okrywamy się płaszczem? Na przykład w zimie, gdy nam jest zimno, prawda? Chronimy się w ten sposób przed zimnem. I w sytuacjach, w których odczuwamy jakikolwiek lęk czy niepewność, czy nadwrażliwość. Co wtedy robimy? Instynktownie zakładamy dłonie w ten sposób, prawda? Albo okrywamy się tkanką tłuszczową.
Czyli, moi kochani, problem nadwagi to nie jest taki problem, który można rozwiązać przy pomocy kuracji odchudzającej czy chemii. Tego nie da się w ten sposób rozwiązać, a czym więcej chemii, czym więcej zmian w waszym odżywianiu, czyli na przykład stosujecie jakąkolwiek kurację odchudzającą i macie tam napisany jadłospis, że na przykład rano jecie to, w południe jecie to, wieczorem to. I to jest dla Was nowe. To jest nowe dla Waszego organizmu. A na wszystkie nowości każdy człowiek reaguje stresem. Gdy pojawia się stres, to jest taka forma lęku, lęku przed zmianą, lęku przed czymś nowym. Czyli taka kuracja odchudzająca, zamiast zlikwidować wewnętrzny lęk czy stres, wzmacnia ten lęk i wzmacnia ten stres. Tak samo wszystkie środki chemiczne odchudzające. Organizm otrzymuje nagle jakieś środki chemiczne, których nie zna i powoduje to w nim wewnętrzny stres, wewnętrzny lęk, czyli potrzebę ochrony, czyli zwiększenia masy tłuszczowej i na pewno nie stracicie w ten sposób na wadze. Na pewno nie stracicie w ten sposób na wadze, a jeżeli tak, to tylko poprzez efekt wyniszczenia organizmu i po jakimś czasie, gdy skończycie taką kurację, po jakimś czasie ta tkanka tłuszczowa znowu się odrodzi. No to zapytacie, no to co w takim wypadku, jeżeli nie stosować kuracji odchudzających, to jak mogę zlikwidować moją nadwagę? Bardzo szeroki temat, moim zdaniem. I to jest zdanie sprawdzone, ponieważ jako nastolatka też wyobraziłam sobie, że mam nadwagę i stosowałam wszystkie możliwe kuracje odchudzające, aż do czasu, kiedy zrozumiałam, na czym to polega. Moi kochani, pierwszy krok. Odrzucamy jakiekolwiek środki chemiczne i jakiekolwiek kuracje odchudzające. To nie ma sensu i tym możecie sobie tylko więcej zaszkodzić niż pomóc. Następny krok. Wyrzucamy taką wagę, są takie wagi łazienkowe, możecie to komuś podarować, na której sprawdzacie, ile ważycie. I tutaj za każdym razem, nawet osoba szczupła, jeżeli staje na taką wagę, to od razu się pojawia taki stres. O, 1 kilo za dużo, czy 10 za dużo, czy więcej, prawda? Zawsze jest takie odczucie, jest za dużo. Ile jest takich osób, które się stają na takiej wadze łazienkowej i mówią, o, wspaniale, Nie wiem, to jest idealna waga, taką sobie wyobrażam. Czyli następny krok to jest wyrzucenie takiej wagi. I teraz trzeci krok to jest skupienie się na sobie. Skupienie się na własnym wnętrzu i zastanowienie się, czego naprawdę się obawiasz. Przed czym próbujesz się chronić. Czy masz niepewną sytuację w pracy? Czy masz niepewną sytuację w związku? Czy po prostu jesteś osobą bardzo wrażliwą, która boi się, nie wiem, że ktoś ją skrytykuje, że spotka się z jakimś niezrozumieniem. To jest taki następny krok. Znajdź w sobie, czego się obawiasz i przed czym chcesz się chronić. I następny krok to jest taka podstawowa zasada. Cokolwiek jesz, cokolwiek, to zastanów się, co to jest. Czy jest to produkt naturalny, a czy może jest to jakaś chemia, jakieś, nie będę tutaj wymieniać po nazwach, jakieś takie rzeczy, które się je przed telewizorem, czy w innych miejscach. Zastanów się, czy Twój organizm, Twoje ciało odbiera taki produkt pozytywnie czy negatywnie. Jak się czujesz, jeżeli zjesz to czy tamto? Czujesz się dobrze? No to świetnie. Czujesz się źle? O, czyli to nie jest coś, co jest wartościowe. To jest taki następny krok. Cokolwiek bierzesz do ust, to zastanów się, jaki to ma wpływ na Twój organizm. Bo jest taka zasada, którą już znacie z mojej książki. Jesteś tym, co zjadasz. Czyli cokolwiek zjesz, to ma wpływ na Twój organizm. Cokolwiek. Są produkty, po których zjedzeniu jesteśmy jeszcze bardziej nerwowi. Są produkty, po których zjedzeniu czujemy się dobrze. Są tak zwane afrodyzjaki, po których odczuwamy takie czy inne energie. Zastanów się nad tym, jak się czujesz, jedząc to, co w tej chwili jesz. I następny krok, kiedy już wiesz, co budzi Twój lęk, kiedy już wiesz, jak się czujesz, gdy jesz to czy tamto, kiedy już odrzucisz te wszystkie kuracje odchudzające i skupisz się na sobie.